Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Vrc, to jest Football Manager 2020, Europejska Przygoda, Hansa Rostock, 3 czerwca roku 2020. Jesteśmy po pierwszym sezonie. No a skoro sezon się zakończył, to warto by było tutaj zrobić garść podsumowań z tego, co wydarzyło się w Hanzie, z tego, co wydarzyło się w piłce niemieckiej oraz w całej piłce europejskiej. Czyli standardowo to, co robimy zawsze po zakończeniu sezonu, gdy gramy kariery od zera. Słuchajcie, ostatnie dwa spotkania w trzeciej lidze to remis u siebie z zespołem Ingolstadt 0-0, potem jedziemy do Zwickau, pokonujemy tam gospodarzy 1-0 i w ten sposób kończymy sobie zmagania w trzeciej lidze. Tabela końcowa. Po 38 kolejkach zespół Hansy Rostock z 6 punktami przewagi zajmuje oczywiście pierwsze miejsce w lidze, dalej mamy Uerdingen, no i potem słuchajcie, cztery zespoły, które mają po 66 punktów. Oczywiście decyduje bilans bramek. Magdeburg dostępuje tego zaszczytu grania w barażach, no ale jak widzimy tutaj obok po prawej stronie, niestety Magdeburg przegrywa tą walkę o drugą Bundesligę z zespołem RCGBRG AUE. No, wiecie, o co chodzi. Przegrywa to 3-1 po dwumeczu. No i niestety zostaje w trzeciej lidze. Słuchajcie, spadają zespoły Meppen, Hallescher, Jena oraz Viktoria Köln. Ten Hallescher i tak ładnie, ładnie na koniec tutaj poszedł w górę, bo pamiętamy, że on jeszcze w pewnym momencie tych rozgrywek miał tam 3 punkty, 6 punktów i to było po iluś tam już kilkunastu kolejkach. I tak zdołali się podnieść i z tego, o, zobaczcie, na sam koniec już z tego ostatniego miejsca gdzieś tam się wydźwignąć, no ale zabrakło im niestety 4 punkty. No i teraz tak, Christian Beck, 20 goli, dalej od nas Verhoek oraz Aaron Opoku, 18 i 15 goli, to są najlepsi strzelcy trzeciej ligi. Jeżeli chodzi o nasz zespół, to generalnie przez cały sezon ta gra wyglądała fajnie, mieliśmy ten mały kryzys, który tutaj było widać gdzieś tam w dwóch tygodniach kwietniowych, tak, przegraliśmy z Würzburgiem oraz z rezerwami Bayernu 1-3, 1-4, ale szybko się to udało opanować. Ostatnie 4 mecze to 10 punktów, no i jednak pewny awans do drugiej Bundesligi. Tak naprawdę zawodnikami, którzy znaczyli najwięcej dla nas, no to oczywiście Sonnenberg, Aaron Opoku, który zdobył 15 goli i 7 asyst. To jest oczywiście zawodnik wypożyczony z HSV. Nie wiem, czy uda się go na kolejny sezon przedłużyć, zobaczymy. Nico Ribble, czyli nasz tutaj wahadłowy, 37 spotkań, bramka, 6 asyst. Dalej Jon Verhoek oczywiście, nasza dziewiąteczka, nasz snajper, 18 goli w 37 spotkaniach, do tego 4 asysty. Nils Butzen, kolejny wahadłowy, 2 gole, 8 asyst, no i tak dalej, i tak dalej. To wszystko elegancko widać. Tutaj Atilgan 6 goli, 5 asyst, 6 asyst również Nick Omladic, który większość tego sezonu jednak spędził na ławce rezerwowych. Także możemy być na pewno bardzo zadowoleni. Chcieliśmy zająć miejsce w pierwszej szóstce i takie były plany. No, rzeczywistość okazała się inna. Taktyka, którą tutaj teraz widzicie, dała nam pierwsze miejsce i naprawdę, naprawdę szczerze jestem dumny z tego, co pokazał zespół w tym roku. No dobrze, zobaczmy sobie drugą Bundesligę, żeby tutaj uzupełnić wiadomości o tej niemieckiej piłce. Tutaj awans do pierwszej Bundesligi. Hannover oraz Norymberga. Hamburger grał w barażach, ale przegrał z zespołem, już Wam pokazuję, z kim tutaj przegrał, z Unionem Berlin. 5-3 w dwumeczu, więc Union zostaje w Bundeslidze, HSV zostaje w drugiej Bundeslidze, spada Regensburg oraz Osnabrück, Erzgebirge Aue tutaj widzimy, oczywiście się utrzymuje, no bo z tym Magdeburgiem udało im się w dwumeczu wygrać. No i teraz pierwsza Bundesliga, czyli to, co interesuje nas najbardziej. Bayern Monachium bez problemów zostaje mistrzem Niemiec. Dalej Borussia Dortmund, Lipsk oraz Schalke. Te drużyny zagrają w Lidze Mistrzów. Leverkusen, Mainz i Hoffenheim w Lidze Europy. Spada Düsseldorf, Paderborn, no i ten Union utrzymuje się w lidze dzięki zwycięstwie z HSV. Najlepszym graczem Robert Lewandowski, potem czterech piłkarzy z Borussii Dortmund, czyli Jadon Sancho, Erling Haaland, Mats Hummels oraz Thorgan Hazard. No i tutaj jeżeli chodzi o króla strzelców, to mamy 21 goli Andersona, Mark Thuram 18, Krzysztof Piątek 18 goli w Hercie Berlin, więc tutaj nam się Pio odnalazł i bardzo fajnie. Nawet więcej goli niż sam Robert Lewandowski. Robert zresztą rzadko tutaj na tych save'ach, gdy tak obserwuję, zostaje królem strzelców. Nie mam pojęcia, z czego to wynika, wszak rozegrał 32 spotkania, 17 goli tylko, no dziwna sprawa. Aż sobie zerknę, jak to się dokładnie w tym Bayernie rozłożyło. No łącznie 28 goli, ale nie było drugiego piłkarza, który zdobyłby ponad 10 bramek, tak? 9 goli Perisic, ale Perisic tutaj z Interu wypożyczony, jest 9 bramek Tolisso, no i tutaj 7 goli widzimy jeszcze dokłada Thomas Müller. I tak wygląda niemiecka Bundesliga. Jeżeli chodzi o Puchar Niemiec, zdobywa go Mainz. Mainz, które pokonuje Lipsk 2-0. No troszeczkę taka niespodzianka, ale jednak się ona tutaj zdarzyła. Okej, rzućmy okiem na pozostałe ligi europejskie, na te najmocniejsze rozgrywki. Barcelona wygrywa La Ligę. 100 punktów, 100 punktów Katalończyków, dalej Real Madryt 18 punktów mniej, aż 28 punktów dalej Atletico Madryt, no i Valencia to już w ogóle kosmos, bo tu 37 punktów za Barceloną, Liga Europy, Getafe, Athletic oraz Sociedad, no i spada Leganes, Alaves oraz Real Valladolid. Najlepszymi strzelcami Messi oraz Rafael Santos Borre z Realu Sociedad. Jeżeli chodzi o Premier League, tutaj Manchester City zdobywa mistrzostwo, dalej Chelsea, Liverpool i Tottenham. Liga Europy dla Arsenalu, nie, przepraszam, tu jest Liga Mistrzów. Widocznie Ligę Mistrzów zdobył ktoś z Anglii, za chwilkę sobie to zobaczymy. Liga Europy dla Manchester United i Wolves. Spadają Norwich, Bournemouth oraz Brighton. Królem strzelców Sergio Aguero, 20 20 goli. Serie A, Juve. Juve zostaje mistrzem, ale tutaj niewiele brakowało, bo tyle samo punktów co Inter, który zostaje wicemistrzem Włoch. Roma i Napoli w Lidze Mistrzów, Sassuolo, Atalanta, Milan w Lidze Europy. Sassuolo bardzo wysoko, spada Udinese, Genoa oraz Lecce. Romelu Lukaku 27 goli snajpera Interu Mediolan, także naprawdę, naprawdę tutaj znakomity wynik zawodnika z Belgii. Bundesligę widzieliśmy, ligę raczej tutaj nie będzie historii. PSG tak jest, 101 punktów, dalej Lyon i Monaco, które wystąpią w Champions League, Marsylia, Nica i Nantes Liga Europy, no i spada Dijon oraz Toulouse, królem strzelców Mauro Icardi oraz Kylian Mbappé, obaj z PSG po 29 goli, na trzecim miejscu Wissam Ben Yedder 25 bramek. No i szybki rzut oka na Rosję. Oczywiście tu nie będziemy już tak tego omawiać szczegółowo. Zenit zostaje mistrzem. W Portugalii mistrzem Benfica, nie ma niespodzianki. W Belgii już sobie sprawdzamy grupę mistrzowską Brugia. Na Ukrainie Szachtar. No i w Turcji, czyli ta pierwsza dziesiątka tych lig, Fenerbahce. Tak to wygląda. Ok, zerknijmy sobie zatem jeszcze na europejskie rozgrywki, czyli tutaj puchary. Ligę Mistrzów zdobywa tak: Manchester City pokonuje Barcelonę 2-1, stąd te 5 drużyn angielskich w Lidze Mistrzów. No i jeżeli chodzi o Ligę Europy, Liga Europy, Liga Europy, Liga Europy, Arsenal 2-0 z Lazio. Czyli angielskie drużyny rządzą. Liga Europy 2, czyli Europe Conference League, oczywiście nie była jeszcze rozlosowana, bo te rozgrywki rozpoczynają się dopiero za rok. Dobrze, co by nas tu jeszcze interesowało? Na pewno polska Ekstraklasa. Już sobie rzucimy okiem na polską Lotto Ekstraklasę. Już patrzymy, Legia Warszawa zostaje mistrzem Polski, Liga Europa dla Lechii i dla Lecha Poznań, królem strzelców Christian Gytkjær z Lecha Poznań. Natomiast jeżeli chodzi o Puchar Polski, to Puchar Polski zdobywa Śląsk Wrocław, pokonuje on ŁKS Łódź 1-0, więc tak to w tym momencie, słuchajcie, wygląda. Ok, ten odcinek zgodnie z tradycją odcinków, które podsumowują sezon, krótszy troszeczkę, żeby Wam tylko zobrazować, pokazać, jak rozkładają się mniej więcej siły w europejskiej piłce. No cóż, my przygotowujemy się do sezonu w drugiej Bundeslidze. Będziemy na pewno zespołem jednym z najsłabszych kadrowo, z tego co zdołałem sobie już przejrzeć. Kolejny odcinek prawdopodobnie pojawi się w momencie, kiedy będziemy rozpoczynać okres przygotowawczy do właśnie tego drugiego sezonu w Bundeslidze, czyli już pewnie niebawem. Ja tu się tylko przygotuję pod kątem transferów i tak dalej. Natomiast, no, chyba że, słuchajcie, pojawi się jakiś może klub, który będzie chciał zatrudnić Konrada Piwarskiego, no to wtedy będziemy musieli taką ofertę przyjąć zgodnie z zasadami, jakie sobie tutaj przyjęliśmy w tej rozgrywce. Aha, no i jeszcze jedno. Konrad Piwarski został najlepszym menadżerem w trzeciej lidze niemieckiej, co też pozwoli mi troszeczkę tą reputację podnieść. No i jeszcze finanse, bo mi się przypomniało, słuchajcie, wygląda to bardzo źle. 2 miliony euro, niestety jesteśmy pod kreską. Mamy co prawda budżet transferowy na poziomie 400 tysięcy euro, no ale to jest masakra i na pewno tutaj tych transferów nie będziemy dokonywać. No, ja bym jednak wolał te wszystkie pieniążki przeznaczyć na scouting, tak? I to jest dla mnie w tym momencie rzecz najważniejsza. Natomiast jak ułoży się ten sezon w drugiej Bundeslidze? No łatwo, lekko i przyjemnie na pewno nie będzie. No ale mam nadzieję, że się utrzymamy. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Omówimy sobie wtedy przygotowania do kolejnego sezonu. Za ten serdecznie dziękuję. No i oczywiście zapraszam dzisiaj na piątkową wieczerzę od godziny 20 startujemy. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!